Muszę Wam nagrać nasz dzisiejszy obiad, a więc frytki, brukselka, kurczak w takim sosiku z orzechami, marchewką i papryką. I tu są takie orientalne przyprawy pododawane, plus curry. Także takie trochę a la chińsko zrobione. Ale po prostu tak pachnie, słuchajcie. Polecamy Wam serdecznie, a my zabieramy się za jedzenie. Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech i Katarzynka.
Cześć.
Cześć, cześć. Jesteśmy, moi kochani, dzisiaj razem. A wiecie dlaczego? Bo dzisiaj to jest ten dzień, w którym będziemy Wam pokazywać. Czekajcie. Plecak. Plecak szkolny. Ludzie, ty to wszystko dźwigasz?
Nie.
Jeju, jeju. To jest tak ciężkie, że ja nie wiem w ogóle, jak ty dajesz radę. Co dzisiaj, Kasia, będziemy pokazywać?
Rzeczy do szkoły.
Back to school. Tak, Kasia powiedziała back to school. Uff. Dobra, no to szybko.
No to jest mój plecak, ale go już pokazywałyśmy 2 lata temu. I mam tutaj bryloczek. <laughs>
Daj ci podtrzymam. Podtrzymam ci.
Mam tutaj takiego misia i tu jest też takiego misia mam różowego i tu jest też napis Kasia.
O, to w Polsce kupiłaś.
No i tu mam jeszcze Best Friends.
No. No to świetnie.
Po boku mam butelkę
No tutaj jest butelka.
od Aquaphor.
O, jeszcze wodę masz.
<laughs>
Niewypitą. <laughs>
Z filtrem ona jest. No i w najmniejszej przegródce, może mama kamerę daj bardziej na dół.
Okej.
O, tutaj.
Jeszcze nie widać jeszcze.
Tutaj mam takie na telefon, ale ja nie noszę telefonu, więc nic tutaj nie ma. Potem tu jest takie na, no nie wiem, po prostu żeby coś włożyć, tu <laughs> jakieś kredki. Ale ja mam tu bardziej puste, jedynie bilet tu trzymam.
Mhm.
I mam jeszcze tutaj takie do robienia dziurkacz taki.
Dziurkacz. Mhm.
No i to wszystko w najmniejszej przegródce. Potem w drugiej przegródce trzymam piórniki. Tu jest mój ten największy, ten normalny piórnik.
Mhm.
No i mam w nim w środku najpierw pastelowe kredki, tu i tu.
No i tu u góry tu mam jakieś... O, mam tutaj takie kotki. Od koleżanki dostałam.
A co to są za kotki?
No takie do zeszytów.
A, <clears throat> przypominajki.
Mam też takie, które od mamy dostałam.
Które pokaż? A, no tak. <laughs>
Po kursie mamie tyle zostało, więc mi je dała. I mam jeszcze takiego kotka z urodzin.
No też fajne.
To wszystko tutaj. Potem mam... <laughs> O, spadł piórnik. Tutaj mam bardzo różowiutko.
Lubisz różowy?
<laughs> Tak. A więc to jest moje pióro od Stabilo.
Mhm.
Mam tutaj taki zmywacz do pióra w babeczki. Tutaj są takie ołówki w Pusheena. Wyjmę od razu wszystkie.
Tyle ich masz?
<laughs> O, to są wszystkie w Pusheena.
Ludzie. Siadaj, Kasia, pokazuj teraz.
Siadać?
No.
Dobrze. To weź ten plecak niżej.
Mhm.
Więc to są te ołówki. Tu są najpierw takie gamerowe. I tu też.
Mhm.
Potem mam klej pastelowy od Astra. Taki ołówek z kotkiem.
Ten ołówek jest dość fajny, bo ja
Mama, nie widać.
nawet ostatnio go sobie używałam. Bardzo fajny.
Używałaś mój?
<laughs> No, troszkę go wzięłam.
Tutaj mam bransoletkę szczęścia i mi też zawsze daje szczęście na kartkówkach. Nożyczki takie fioletowo-turkusowe. <laughs> To nie, chyba niebieski to jest.
No, turkusowe takie.
Taki długopis w pandę. No wiem, nie jest taki ładny, ale no kupiłam go tak czy siak. <laughs> Taki czerwony mazak. On nie jest chudy, tylko taki gruby.
Mhm. Ale tylko mi tutaj kamery nie pomaluj.
<laughs> Kupiłam go, bo koleżanka mnie prosiła, żebym przyniosła.
Zaraz zamalujesz kamerkę.
<laughs>
No wiesz ty co?
Potem mam taką temperówkę z moim imieniem. <laughs> Przykleił <clears throat> Kasia.
Asiak. <laughs> Pokazałaś Asiak. <laughs> A Isak.
<laughs> Mam tutaj też takie pióro, tylko to nie jest takie do końca pióro, tylko bardziej jak długopis.
Mam też taki długopis, <laughs> który nie piszę.
To po co go masz?
<laughs> Bo muszę włożyć patron.
A, no dobrze.
Bo przecież kupiłyśmy popsuty.
A, no tak, fakt.
Mam też taką gumkę, ona pachnie truskawkami. Taki mazak różowy.
A to jest jak cukierek. A skąd ten masz?
No, z urodzin.
A na urodzinach dostałaś. Piękny. Zobaczcie, jaki fajny. Aż samej mi się podoba. Ekstra. Świetny.
Mam też takie mazaczki.
Też z urodzin?
<laughs> Nie. Ja dostałam rok temu na Back to School.
No, no widzisz. No to miałaś teraz nowe Back to School pokazywać.
No, wszystko co biorę do szkoły.
Halo.
<laughs> Ten długopis. Mam jeszcze taki mazak.
A ty to wszystko używasz w szkole?
Tak szczerze używam tylko to.
To po co ty tą resztę nosisz?
To i czasami jakiś ołówek, a więcej nie. <laughs> I od czasu do czasu jakiś mazak. Mam jeszcze taki zakreślacz. Taką gumkę jeszcze. Taką gumkę.
I taką gumkę.
<laughs> Pusina.
I jeszcze jedną gumkę.
<laughs> Nie. Takie dwa cienkopisy dostałam je na urodzinach.
Kogoś czy twoich?
Kogoś. Te wszystkie były też od kogoś. Temperówka jeszcze mała.
Mhm.
Pusinowa. No i tutaj jeszcze korektor myszkowy. A, i mam jeszcze <laughs> to.
A po co ci to?
To, bo czasami trzeba na pomarańczowo pisać.
Tak? Powiedzieli tak?
Tak zawsze jest.
Niech tak zawsze jest. Tak w szkole jest?
Od pierwszej klasy.
Trzeba pisać na pomarańczowo?
No. Ale ten, wysypało mi się trochę od mojej temperówki.
No to widzisz, od razu Kasia może zrobić porządeczek.
Był.
Piórnik.
Mam jeszcze jeden piórnik, który się teraz nie zmieścił. Go bardziej biorę na plastykę, bo mam jeszcze trzeci.
Jeszcze ma trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Tak? I całą szafę zapełnioną materiałami biurowo-szkolnymi. No tak.
<laughs> Nie, zamieniam się. Raz ten, a raz inny biorę. <laughs> Bo w tym mam...
I każdy jeszcze ma swoje wyposażenie, żeby nie było, że to jest jedno.
<laughs> No. Tu mam pasująco do piórnika taki... <laughs>
Klej. I to już jest który klej?
Drugi.
Drugi.
Taki klej pasuje.
Braciszek piórnika.
Mam jeszcze taką gumkę. Ona pachnie czekoladą. <laughs> Taki mazak czarny, bo potrzebuję na plastykę.
A co na plastyce robisz czarnym mazakiem?
Nie wiem. Taki klej też na plastykę, bo on jest taki
No, każdy wie chyba.
klejący.
No, przezroczysty.
Lejący.
No.
<laughs> Nie jest w sztyfcie. Mam też linijkę. A, bo zapomniałam pokazać w innym piórniku. Mam zamiast <laughs> linijki kierkę.
A no tak, tutaj.
A i mam tutaj jeszcze takie Gutscheiny.
O, pokaż tego, tylko nie pokazuj.
O, mam tutaj takie Gutscheiny. I tu jest, jakbym lekcję zapomniała, to mogę dać. I mam je jeszcze z 6. klasy, ale żadnego jeszcze nie zużyłam.
I przechodzi to wtedy na ten rok?
Tak, miała dać nowe, a nadal nie dała pani.
Aha, no to fajnie, że ci przeszło.
No tak.
To nawet póki nie da nowych, jeszcze masz stare.
Mam nadzieję, że ich też nie będę musiała użyć. A ten klej już pokazywałam. Mam taki długopis. <laughs> Nie wiem po co.
Grubaśny. To jest taki, że jak Kasi by się chciało przytyć, to wtedy ona sobie przypomni, że może tak wyglądać, jak misio.
<laughs> Squishy.
Tyk, tyk, tyk.
<laughs> Mam takie dwa ołówki na plastykę. Jeden jest 8B, a drugi 4B.
A to dostała Kasia listę taką, że takie ołówki ma kupić.
<laughs> Mam jeszcze takie ołówki. Wiem bardzo dużo tych ołówków, bo było ładne.
A po co ci tyle ołówków?
<laughs> Mam jeszcze taki zakreślacz. I jeszcze jeden zmazywacz. I bransoletkę przyjaźni.
Przyjaźni?
Tak.
Od kogo dostałaś?
Koleżanki.
Ona ci dała?
No.
Ja myślałam, że jak zgaśnie światło, to żeby cię ktoś odnalazł.
<laughs> Nie.
Wtedy będziesz świecić.
I ten piórnik ma jeszcze jedną przegródkę. Tu mam na plastykę takie normalne kredki, niepastelowe. Mam tutaj też taśmę, <laughs> ale taką <laughs> tak, błyszczącą.
Ozdobną? Brokatową?
Idealna dla mamy.
Tak, ja lubię brokat.
<laughs> Takie awokado gumka. I jeszcze jedną gumkę pusinową.
Mhm. O.
Bardzo dużo.
No dobra, to teraz lecimy z następnym.
Dobra, piórniki są gotowe.
Oj! Jezu, Kasia! To ci wszystko ten.
No. A nie, mam jeszcze jeden piórnik. Przepraszam. Mam tutaj jeszcze taki mały kotkowy.
Ja myślałam, że to jest na butelkę.
<laughs> Nie dostałam go na urodziny.
Też coś tam masz?
Tak, ale tam są tylko długopisy od Legami.
Oj, oj, oj.
A więc...
Nie, tylko tak pokaż łebki.
<laughs> Nie, ja chcę pokazać. Mam tutaj takiego.
Łebki, Kasia, tylko. Łebki tylko pokaż.
Taką świnkę, kurczaka. Takiego walentynkowego. Takiego to była lama, ale spadła, popsuła się. Tuszkowego, on się świeci niby w ciemności.
Nie sprawdzasz?
Sprawdzam, się nie świecił. <laughs> Taką pszczółkę. Króliczka. Misia. <laughs> Rybkę. Nemo. <laughs> Kota. Kota! <laughs> I jednorożca.
Mhm. Czekaj, Jezu, będziesz miała potem dużo do sprzątania.
<laughs> Och, no dobra, to włożę.
No.
Dobra, to mama sprząta, a ja następny wam pokażę. To jest moja śniadaniówka. Mam tutaj napis Kasia. Wiem, lubię mieć rzeczy z napisami Kasia i różowe.
Mm.
Oj, woreczek wystaje.
<laughs> Nie zjadłaś?
<laughs> Zjadłam. No nic mnie nie ma, pusta. <laughs> No i teraz przechodzimy do ostatniej przegródki. No tak z góry wam pokażę. Oj. O.
Czekaj, ci obniżę.
Nie, bo ja chcę teraz znów siedzieć. <laughs>
Ale tam już nie masz co pokazywać.
Mam bardzo, bardzo dużo.
Jezu. Kasia by mogła mieć księgarnię. Po prostu.
Mam tutaj taki blok. W linię i w kratkę.
No, te bloki są o tyle fajne, że połowa bloku jest w linii, a druga połowa w kratkę.
Potem mam na niemiecki taki.
Nie ma imienia?
<laughs> Nie.
Jest chyba tu. A nie, nie ma.
Ale jak to się nazywa?
Skoroszyt taki.
Koroszyt czerwony. Potem mam na matematykę niebieski.
Mhm.
Skoroszyt. Mam tutaj tyle kartek, jak kolekcję. <laughs> Mama.
No, dużo karteczek. Już zrobiłaś wszystko?
Nie. Mamy też teczkę. Ją wzięłam dla Beki. <laughs> Cappuccino Assassino.
To Kasia kupiła w Oszołomie w Polsce.
Tak, i mam tutaj w tej teczce jeszcze mój taki dzienniczek.
To jest, się nazywa jak po niemiecku?
Begleiter.
Begleiter tutaj jest po prostu, co tu się znajduje.
No lekcje.
No tak, ale tutaj na przykład są też, że można...
Plan lekcji też jest. A na okładce jest, jak szkoła wygląda.
No tak, dobra, ale tutaj można...
<laughs>
Tu jest kalendarz, tutaj też można wpisywać, rodzice mogą Entschuldigung wpisywać, zwolnienia.
A to jest taki od szkoły, każdy ma ten sam.
No, każdy ma taki sam. I tutaj dzieci też Hausaufgaben.
Na francuski, taki skoroszyt.
Mhm.
<laughs> Tam jeszcze szósta D napisana, nieważne. O, tak wygląda od środka.
Z przedziałkami.
Ło.
<laughs> Mam znów na matematykę taki.
Jeszcze puste.
No. Na matematykę taki zeszyt.
Mhm.
A on jest chyba tylko po to, żeby te strony wyrywać.
Tak?
No.
Ojej, dziwne. Ale w dalszym ciągu widzicie, oni mają duże zeszyty, nie mają małych, bo w Polsce ma się małe A5 czy tam B5.
I taki mam. Jeden z tych jest do wyrywania stron, a drugi do pisania.
A tutaj cały czas są takie duże zeszyty A4. Używają.
Na geografię taki ciemnozielony, na historię pomarańczowy, na religię fioletowy i na biologię taki jasnozielony, na muzykę taki biały. Angielski mam taki żółty ma być, wygląda na zielony.
Mhm.
Taki zeszyt na niemiecki, na francuski jeszcze taki zeszyt do ćwiczeń. Ten jest jeszcze ten stary z szóstej klasy, ale mamy go tak czy siak używać. To jest teraz nowy, ale go jeszcze nie używamy.
Mhm.
I na informatykę.
Mhm.
Nie, nie informatykę. No po prostu takie z komputerami.
Medien?
Tu mam jeszcze taki na angielski.
Mhm.
No dobra, teraz moje książki. Na angielski.
A
<laughs> Tak?
Boże, na angielski masz gruby.
<laughs> Bardzo gruba jest na angielski.
Grubsza niż chyba do niemieckiego.
No. Na francuski mam taką, jeszcze starą. Nową jeszcze nie dostaliśmy. Na matematykę ze siódemką.
Mhm.
Na biologię taką.
Mhm.
Na geografię mam taką teraz. Na historię taka.
A, będziesz miała teraz Geschichte.
No. I na niemiecki też gruba.
A też gruba jest, no.
<laughs> Mam w plecaku jeszcze takie coś do wkładania zeszytów, a w tym środku jeszcze taki mały, gdzie sobie zapisuję rzeczy. Dostałam go od mojej koleżanki.
A no tak. Polki, nie?
Tak. No. I to.
I jeszcze tam.
A, no tak, te rzeczy bym prawie zapomniała. Tutaj na francuski, taki od gramatyki on jest. Tu się nie pisuje, tylko patrzy.
Mhm.
W domu ma siedzieć grzecznie.
Tak? W domu.
Cyrkiel, mój różowy piękniusi. Takie dwie farbki na plastykę, bo już <laughs> moje to z farbkami już zabrałam do szkoły, tak jak i blok, ten duży rysunkowy A3 i teczkę. I małą teczkę i zeszyt na plastykę.
Jeszcze A, to jest wokabel.
Tutaj jest na wokabel do przepisywania w trzy linie, dwie linie.
Mhm.
I mam jeszcze, żeby do tych skoroszytów włożyć sobie tu w takim linie.
Z marginesem.
I taki na muzykę.
Pięciolinia.
No i co? A, jeszcze bym zapomniała. Tutaj się tak można ustawiać. No i można tutaj, żeby książka nie leżała, tylko stała.
Tylko stała tak właśnie.
O.
I może stać i Kasia może sobie przepisywać. I to praktycznie ma Kasia od Grundschule w dalszym ciągu.
Mama mi raz kupiła i nadal mam.
Raz kupiłam i zostało. I to by było na tyle. I teraz, moi kochani, możecie pisać nam, czy Wam się w ogóle podobały te Kasi wszystkie rzeczy, które ona...
I możecie napisać, czy chcecie też, żebyśmy Paula pokazali rzeczy.
No właśnie, albo coś innego może chcecie, co ma Kasia pokazać.
No.
No, zawsze Kasia ma dużo materiałów biurowych. <laughs> Kasia jest zaopatrzona bardzo dobrze i chyba już nie ma nic, czego nie masz. Czy jest jeszcze coś?
Ja jestem ta, która zawsze wszystko ma.
No właśnie, i na cenę też nigdy nie patrzy. <laughs> No, także możecie pisać, czy Wam się podobało, ilość piórników, <laughs> także książek, tego wszystkiego. To Kasia, a umiesz już coś po francusku?
Tak.
To pożegnaj się po francusku.
Au revoir.
Au revoir. Tak?
No chyba tak.
Au revoir. Okej. A jak masz na imię po francusku?
Salut, je m'appelle Kasia.
Ojoj. Kasia nawet wypracowania pisze po francusku. No, brawo Kasieńka. To my, moi kochani, już się z wami żegnamy, bo uciekamy. A gdzie uciekamy? Zobaczycie w następnym filmiku. Pa, pa!
Pa!
<laughs> A teraz wyłączam was.
I uciekamy.